Myślę, że zobaczenie na żywo zawodów Red Bull Rampage to jest taki ultimate święty graal dla każdego freeridera, który ma możliwości i chce osiągać jak najwięcej.
To było moje dziecięce marzenie, aby pojeździć na pustyni w Utah. Chciałam też na własne oczy zobaczyć start kobiet.
Nie da się tego porównać z niczym innym. Są to tak unikatowe zawody, gdzie oglądanie tego w internecie w ogóle nie jest do porównania z tego, jak wygląda to na żywo. I mega się jaram, że miałem okazję to zobaczyć, jak jeżdżą, jak się wywracają, jakie jest napięcie na miejscu i mega zajawa.
Byłeś kiedyś w Stanach?
Nie. Trzeźwości.
Ja znam kogoś, kto był. Dlaczego my jesteśmy chudzi, a oni są grubi? Bo my chodzimy schodami. Oni jeżdżą. Albo takimi małymi trolejbusami.
Natalia jest jedną z najlepszych freeriderek w Polsce. Ma mega duże doświadczenie, latała w wielu miejscach, jeździła po różnych trasach i potrafi naprawdę dobrze jeździć, plus rozumie, że przygotowanie fizyczne jest ważne i jeździ na dircie, więc ma wszystkie elementy, które są potrzebne, żeby dobrze jeździć na rowerze. Musi na pewno skupić się na pracy swojej głowy, żeby przerzucić umiejętności, które ma i opanować ten strach, no bo nie da się ukryć, że to wiele elementów jest tam po prostu strasznych, ale wiem, że ma ten potencjał, żeby pocisnąć dobrze w Stanach, tylko musi włożyć dużo pracy, ale wiem, że jest zmotywowana, także jestem przekonany, że wszystko pójdzie tak, jak ma być.
Podróż i sam jetlag są mega męczące. Zgraliśmy ekipę ziomków, co ciekawe nie tripowaliśmy wcześniej razem. Łączyła nas przede wszystkim zajawa, no i po prostu zrobiliśmy to. Każdy z nas miał swój cel na tym tripie. Moim było stawienie czoła pustynnym przepaściom. Musiałam się przekonać, czy dam radę wystartować w Rampage'u.
Jeżdżenie po Utah ciężko porównać z czymś innym. Jest to przede wszystkim nawierzchnia, która nie występuje za często w Europie, więc to jest pierwsza sprawa.
I
Druga sprawa to jeżdżenie po bardzo dużej ekspozycji.
Fajna linia, gdzie trzeba jechać.
Rozgrzać się trzeba. Spokojnie.
No mnie to się generalnie w głowie kręci od samej ekspozycji terenu. I mam taki przy lęku wysokości, to tutaj masz taką korbę już jak idziesz do góry, a co dopiero jechać w dół, nie? W sensie ja pierdolę.
Jazda tam jest inna, uczy pokory i sprawia, że nagle masz po prostu lęk wysokości. Słuchajcie, mam na sobie historyczną dla mnie koszulkę, bo to jest koszulka, którą dostałam w dwa tysiące siedemnastym roku, jak jechałam na pierwszy trip z dartem i jestem mega zajarana, że od tamtej pory dalej jestem w teamie, że ci ludzie dalej we mnie wierzą i jestem tutaj właśnie dzięki nim, dlatego dzięki ziomale, że was mam i mega się jaram, że mogę jeździć na tym rowerze. Jeździliśmy na starej zonie, lokalesi kopią tam chopeczki, a ze szczytów wiedzie kilka linii, mniej lub bardziej szalonych. Łatwych przeszkód nie ma tam za wiele. Na pustyni musimy mierzyć się z upałem, masakrycznie suchym powietrzem, zmiksowanym z pyłem, który tak uderza w nozdrza, że codziennie smarkaliśmy krwią. Przeciwnikiem rowerzysty jest wiatr, ale przede wszystkim własne ograniczenia w głowie.
What set you free and brought you to me, babe? What set you free? I leave you here by me. Because in the midnight hour, she cried more, more, more. With a rebel yell, she cried more, more, more. Wow, in the midnight hour, babe, more, more, more. With a rebel yell, more, more, more. He lives in his own heaven. Collects it to go from the seven eleven.
Czasami małpy spadają z drzew.
Rowerowe tango, no. Krok w przód, krok w tył. Well,
I almost rode off the track.
No, way to make it look good though.
Oopsies.
I come back tomorrow.
I tried to make my own path.
Aura bycia na miejscu, czucia tego klimatu i czucia, że osoby, które znasz trochę z internetu, niektóre znasz osobiście, jeżdżą po tych trasach i widzisz, jak mięciutko to robią, ale z drugiej strony widzisz też, że się boją i że przeżywają i widzą, że wieje wiatr i nie są pewni i wiedzą, że jest naprawdę duże ryzyko, to było czuć to napięcie.
Dziewczyny się mega motywowały wzajemnie, pomagały sobie, zbijały piony. Cały tłum triumfował i na treningach, i na zawodach i widać było, że stworzyły historię.
Ze swojej perspektywy, jako osoby, która uprawia Big Freeride, wiele z przeszkód, które zawodnicy jechali na Rampage'u, w okolicznościach na spokojnie, myślę, że mógłbym pojechać, oczywiście nie robić takich szalonych rzeczy i, i nie czuć się tak komfortowo, ale ze swojej perspektywy patrzyłem na to, że to, co oni robią, kosmos, ale że niektóre rzeczy do polecenia, ale całościowo umiejętność jazdy na rowerze, ryzykowanie, rewelacja.
Nie jesteś w stanie sobie wyobrazić, jak ogromne to są przeszkody. Jeżeli chodzi o facetów, zrobiło to naprawdę na nas ogromne wrażenie. W, oglądaliśmy też treningi zarówno mężczyzn i kobiet i można było wyczuć w powietrzu taką tęgą atmosferę, że to nie były luźne lapsy.
Szymon Godziek, mega szacun, Szymek, jesteś mega kotem, super przejazd, kilka małych błędów, o których sam mówiłeś, ale przejazd idealny. No a odnosząc się do wyniku Semenuka, no Semenuk przyjechał, zrobił wszystko tak jak trzeba według klucza, mega ładnie, mega czysto, więc wygrana zasłużona, ale Szymon, jesteś drugi, mega Polska górą, a ty jesteś szefem.
Będąc już w Utah, warto odwiedzić Big Water, bo jest to legendarny spocik, więc stawić czoła temu nieziemskiemu klimatowi, uczucia jazdy w takim puchu, pyle, na którym jesteś jak na księżycu. Coś pięknego. No i wiele freeride'owych editów tam powstało, więc warto tam postawić swoją stopę.
I myślę, że każdy, kto jeździ na rowerze i chce nowych doświadczeń, to chciałby pojechać w takie miejsce. Nam się udało. Mega ciężko się podchodzi, mega gorąco, mega trudne, ale satysfakcja z jazdy mega fajna. Także i szacun dla tych wszystkich kotów, którzy latają lewo, prawo, lewo, prawo, bo to nie jest łatwe.
Cele jasno określone, plan jest prosty, przede mną jest naprawdę masa ciężkiej pracy na wielu płaszczyznach. W przyszłym roku wracamy do Utah dalej jeździć i mierzyć się z przepaściami, a dwa tysiące dwudziesty szósty idę po ciebie!